Niech pan wyjdzie z tego domu! Niech pan tam nie wchodzi! Proszę powiadomić sąsiadów, niech się ewakuują! Tutaj, tutaj wie, ulica Wiejska sześćdziesiąt dwa, zapalił się pożar.
Ej, bo ten typek jest tak najebany, że...
O godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia. Pożar. Wiejska sześćdziesiąt dwa, jestem świadkiem. E, cały dom sta- stanął w płomieniach, ulica Wiejska sześćdziesiąt dwa. Ja nazywam się Bartosz Charyton.
Buniek tam poszedł. Poszedł tam Buniek!
E, zadzwoń, zadzwoniliśmy po, po straż pożarną o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia.
Ale nie, on do sąsiada.
Czekamy na interwencję.
Jadą, jadą. Słychać. Już, już, już zadzwonione!
Już zadzwoniliśmy, już zadzwoniliśmy! Jadą już!
Już, już! Będziemy na mojej Ostrołęce.
Już jadą, jadą, jadą.